Zuluaga.
Viuda de Zuluaga. Gracias por
Dziękuję za wszystko. Wiele mnie nauczyłaś.
Aprendí tanto de ti. Me enseñaste mejor hombre.
Jak być lepszym mężczyzną.
Y por ti
Dzięki tobie odzyskuję swój honor.
Adiós.
Żegnaj, Ewo.
Te voy a extrañar.
Będę za tobą tęsknić. Co za ulga! Pozbyłem się Ewy.
¿Quién iba a decir que tú te ibas a enamorar?
Kto by powiedział, że zakochasz się i to w Ewie?
Nada más y nada menos que de Eva. Ya está todo listo para tu boda.
Wszystko gotowe do ślubu? Wszystko.
La verdad es que esta chica Lucía se lució.
Lucia naprawdę się postarała.
Nada más cerciórate que tu prometida llegue a la iglesia.
Upewnij się, żeby panna młoda dotarła do kościoła.
Ya ves que en días recientes andaba un poco extraña y ya sabemos que le encanta desaparecerse.
Ostatnio była jakaś dziwna, a lubi nagle znikać. Więc jeśli chcesz mieć nad nią władzę, tutaj zawsze trzymam pistolet.
Ahora que si quieres someterla, yo siempre guardo esta pistola aquí.
Mogę ci nawet pożyczyć.
Te la presto.
Tenía tantas...
Marzyłam, żeby być z tobą w taki sposób.
Hacía mucho que no podía.
Od dawna się nie widzieliśmy. Ewa przekaże mi dowody, które mogą ci pomóc.
Hoy me dijo Eva me va a dar unas pruebas que te pueden ayudar.
Yo también voy a encontrar algo importante para demostrar de una vez por todas que yo no cometí ese fraude.
Ja też będę miał coś, co ostatecznie dowiedzie, że nie popełniłem tamtego oszustwa.
Cuento los días para que todo se resuelva, amor.
Liczę dni do zakończenia tej sprawy.
Ya no aguanto tanto misterio de tu parte, tantas preguntas sin respuesta,
Nie wytrzymuję tylu tajemnic i pytań bez odpowiedzi, tylu rzeczy, których nie rozumiem.
tantas cosas que no entiendo todavía.
Ya falta poco.
Już bardzo, bardzo niedługo.
Ya falta muy poco.
Bądź cierpliwa.
Ten paciencia.
Es que he tenido necesidad de saber tantas cosas.
Musiałam znosić niewiedzę o tylu sprawach.
Ay, si no te pregunto
Nie pytam cię o nic, bo całkowicie ci ufam.
porque confío plenamente en ti, porque estoy segura
I jestem pewna, że już nigdy byś mnie nie oszukał.
de que tú nunca volverías a engañarme.
Prawda?
No te quedes callado, amor.
Czemu milczysz?
Tú no te atreverías a decirme otra mentira, ¿verdad?
Nie śmiałbyś mnie okłamać, prawda? Już nie muszę się zrywać, żeby być Ewą. Dzięki ci, Boże. Kuzynko, otwórz. Pośpiesz się. Otwieraj. Szybko, wpuść mnie. Już idę. Ogarnij się. Idą tu Elenita, Lucia, Donia Sylwia, Lalito. Niosą strój panny młodej, łącznie z butami.
El ajuar, el vestido de novia, hasta los zapatos.
Przecież Ewa miała się przebrać w domu Lucii. Co się stało?
Pues anoche don
Wieczorem Don Adriano zadzwonił do Lucii, żeby przyniosła wszystko do pensjonatu.
trasladarse. Se me hace que que Eva se
Chyba coś zwąchał i pomyślał, że Ewa może w ostatniej chwili zrezygnować, więc zmienił nam cały plan.
y pues nos cambió toda la Eva! Doña Eva, no es que la carrera, pero yo creo que se tiene que empezar a apurar, ¿eh?
Nie chcę popędzać, ale powinna się pani zacząć szykować. Niech pani otworzy.
¡Ábrame! Vestidazo tan preciosísimo está de alarido.
Zobaczy pani swoją suknię, jest przepiękna.
¡Ah!
Przestaniesz?
Santo, pero es bien temprano.
Przecież jest wcześnie rano.
Todavía ando en mameluco con mi cara lavada y toda greñuda.
Jeszcze chodzę w piżamie i nieumalowana. Po co ten pośpiech? Ślub jest o 7 wieczorem.
Además, ¿cuál es la prisa? Si la boda es a las 7 de la noche, por Cristo. ¿De dónde saca eso?
Skąd pani to wzięła?
¿Cómo de dónde?
Widziałam jakiś papier z firmy ślubnej w biurze Eleny.
En la oficina de Lenita que decía a las 7 de la noche.
Tam była 7. godzina.
No, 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 seguro se confundió.
Pomyliła się pani. To zaproszenie na mój ślub w następną sobotę.
Esa iba a ser mi boda con el gringo. Yo me iba a casar el próximo sábado a las 7.
A dziś jest pani sobota i ślub o 12 w południe.
Pero hoy es su sábado, hoy es su boda a las 12 del día.
Więc proszę się pośpieszyć.
Así que apúrese, ándele. Ay, ya sabía yo que cuando se hacen las cosas a las carreras y no hay ni siquiera invitaciones, caramba.
Wiedziałam, że coś będzie nie tak. Co ja mam robić?
Entre el disco
Na płycie od Juana Carlosa i w papierach Mendosy znalazłem sporo tropów.
me fui siguiendo pistas. Por fin.
I udało mi się wejść na konto pocztowe zmarłego. I co masz?
¿Y qué encontraste? Hay correos.
Są maile od niejakiego Adalberta, ale jeden wydał mi się szczególny.
Ya agarré. Me llamó mucho la atención. Mira. Te paso el número que quedamos.
Przesyłam ci numer, o którym rozmawialiśmy.
8, 6, 7, 5, 7.
8, 6, 7, 5, 9, 7. To dowód mojego zaufania.
Tómalo como prueba de confianza. Órale, ¿qué ese número de cuenta o qué?
Co to może być? Numer konta?
¿No será la contraseña de la caja fuerte que andábamos buscando?
A nie szyfr do sejfu?
¡Ey, ey, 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 ey!
Nie próbuj uciekać przez okno, bo się zabijesz.
No se te ocurra escaparte por la ventana porque te vas a matar.
¿Sabes qué? Voy a mandar toda la fregada en este momento.
Poślę wszystkich do diabła. Zaraz powiem Elenie i Adriano, kim jestem.
Ahorita mismo le voy a decir a Elena y Adriano quién soy yo.
Ándale, síguele, síguele.
Pozwól mi, dziewczyno.
No, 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 no.
Nie.
Acuérdese, mijo, que como Eva tienes varios delitos por la falsificación de documentos por usar la identidad de mi prima.
Jako Ewa posiedzisz za fałszerstwo dokumentów i posługiwanie się tożsamością mojej kuzynki.
Con eso te vas a echar mucha tierra encima, mijo, más de la que ya tienes, ¿eh?
Narobisz sobie jeszcze większych kłopotów.
Ándale, mejor ayúdame. Vamos a arreglarte y a ver mientras se nos ocurre algo.
Wystroję cię, a w międzyczasie coś wymyślimy. Mimi, nie mogę wyjść za mąż. Wiesz, co jest po ślubie? Noc poślubna. Nie mogę tego zrobić.
Ay, yo insisto en que nos deberíamos de haber arreglado en la casa y no estar aquí nada más incomodando, hija.
Powinnyśmy były przebrać się w domu i nie przeszkadzać tutaj.
Ah, es que don Adriano nos pidió que viniéramos a ayudar a Eva y mejor nos arreglamos aquí todas juntitas y no eres imprudente y no molestas en nada.
Don Adriano poprosił, żebyśmy przyszły i pomogły Ewie. Poza tym nikomu tu nie przeszkadzasz.
¿Cómo están, mis chulas? ¿Todo bien?
Wszystko w porządku?
Ya saben que pueden usar cualquier recámara si quieren para cambiarse y cualquier maquillaje, los poquitos que hay aquí.
Możecie zająć dowolny pokój na przebieralni i używać tych kosmetyków.
Estas sombras, mira qué bonito.
Już wzięłam cienie, bardzo ładne. Jak idą przygotowania do wielkiego dnia? Miłości moja.
Pique el bigote.
Twoje wąsy mnie łaskoczą. Podoba ci się niespodzianka? Poprosiłem twoje przyjaciółki, żeby ci pomogły.
Qué bonita sorpresa.
Jak miło.
Bueno, voy al puesto de la esquina por mi licuado de nopal con alfalfa.
Pójdę do kiosku po sok z kaktusa. Nie, nie ma mowy.
Yo se lo traigo.
My go przyniesiemy.
No, pero yo quiero mi licuado.
Chcę mój sok z kaktusa.
Doña Eva, váyase, por favor, vestido.
¡Ey, para!
Con nopal.
Don Adriano.
Don Adriano. Don Adriano. Ay, don Adriano.
Teraz pana kolej. Proszę jechać do domu, włożyć coś ładnego, przygotować się i czekać na pannę młodą w kościele. Nie może jej pan wcześniej zobaczyć. Ja nie patrzę, w żadnym wypadku. Zajmijcie się nią. Nie stresujcie jej. Niech jej niczego nie zabraknie.
Ey, olvídate.
Nie myśl o ucieczce w drodze do kościoła. Wszyscy będą jechać za panną młodą.
Contigo, así que tranquilo.
Będą deptać ci po piętach.
Te lo suplico, por favor.
Pomóż mi, błagam.
No soy el mejor de los hombres, acuérdate.
Nie jestem najlepszym z facetów, ale jestem świetną babką.
Pero sí soy una excelente vieja. No seas mala, ayúdame, por favor, ayúdame.
Nie bądź niedobra.
¡Ay!
Boję się wszystkiego.
Todo me asusta, todo me asusta. ¿Qué pasó, Santi?
Santi, co jest?
Te vas a ir de espaldas.
Zaraz padniesz. Fernando i ja chyba mamy szyfr do kasy pancernej.
Creemos que ya tenemos el número de combinación de la caja fuerte. ¿A qué hora llegas?
O której będziesz?
Estoy en llamas, hijo. Me equivoqué con la hora.
Pomyliłem godziny.
Llevas acá en un ratito.
Ewa za chwilę wychodzi za mąż.
¿Cómo?
Nie wiedziałeś, że ślub jest w południe?
¿12? No, no, yo pensaba que a esta hora ya se había cancelado todo.
Myślałem, że zdążyłeś wszystko odwołać.
¿Tú también lo sabías? Yo no sabía que me lleva.
Ty też wiedziałeś?
El último en enterarse de la hora fui yo, ¿o qué?
Ja nie. Ostatni się dowiedziałem. Co robić?
¿Qué voy a hacer?
A ver, tengo una idea.
Mam pomysł.
¡Habla, hijo! ¡Te quedas callado!
Mów, nie milcz.
¡Habla!
Todo el mundo va a estar en la iglesia, incluyendo a Plutarco.
Wszyscy będą w kościele łącznie z Plutarkiem. Nando i ja wejdziemy do jego domu, zdobędziemy dowody, przyjedziemy i przy wszystkich zrobimy konfrontację.
Nando y yo podemos aprovechar para entrar a su casa. Cuando consigamos las pruebas, te alcanzamos y ahí, delante de todos. Vamos a Plutarco. <laughs> Sí, porque...
Na pewno w tym sejfie jest co?
Compadrito, estamos seguros de que en esa caja fuerte está lo que qué. Lo que estamos buscando.
To, czego szukamy.
Ay, no sé, es muy riesgoso, hijo, muy riesgoso.
To bardzo ryzykowne, ale dopóki nie wpadnę na lepszy pomysł, nie ma innego wyjścia.
Pero mira, mientras no se me ocurra otra cosa, pues no hay de otra, ¿verdad? Cualquier cosa nos llamamos, hijo. Ándale, pues.
Zdzwonimy się, cześć.
Ay, ya se está tardando mucho.
Ewa się spóźnia. Nikt się nie spóźnia. Jaka piękna. Welon cudnie leży. Dość. Ciszej.
Yo creo que mejor nos olvidamos de todo.
Lepiej o wszystkim zapomnieć.
Me quito este vestido porque
Zdejmę tę suknię, bo nie chcę wychodzić za mąż.
Por favor, se me calma.
Uspokój się, proszę.
Acuérdese que es normal que tenga nervios.
To normalne, że jesteś zdenerwowana.
Serénese y piense que hoy es uno de los días más felices de su vida.
Uspokój się i pomyśl, że to jeden z najszczęśliwszych dni w twoim życiu.
Y ya, deje de estar haciendo payasadas, ¿ya entendió?
Przestań się wygłupiać, zrozumiałaś? Dobrze.
Ese debe ser el coche que mandó
To samochód przysłany przez Don Adriana. Jedziemy do kościoła. Ewo, co ja mówiłam? Czego nie zrozumiałaś?
Eva, ya, no se pesada. Eva, por favor. Levanto. Se va a dañar los tacones le van a... Eva. ¿Qué no entendió, Eva? Fuera.
Ten cuidado con lo que ves, que puede estar al revés. Cuidado con asegurar lo que puede pasar. A veces te puedes enamorar de algo que empezabas a imaginar.
Popchnij ją, bo się zaparła. Ale ciężka, co za potwór.
Exacto. A ver, ahí ya estamos. ¿Cómo pesa? Ay, qué chula.
Wiecie co? Co? Zapomniałam szminki. Co za uparciuch. Spotkamy się w kościele. Jak to bierze ślub? Ewo, na litość boską. Daj mi rękę. To wszystko z emocji. Upiorne dziecko. No dobrze, idziemy. Tylko o coś was poproszę. Pojedźmy jeszcze do fontanny Cybele. To taki zwyczaj z północy. Panny młode muszą się skropić wodą z fontanny. Mam tu wodę. Bardzo mi przykro, ale nie pojedziemy do żadnej fontanny. Brakuje mi czegoś pożyczonego. Kolczyki, sukienka, czerwonego, majtki. Nie zmieszczę się. Wszystko mnie boli i ciśnie. Ślicznie wyglądasz.
¿Dónde demonios estás?
Gdzie jesteś u diabła?
Pues ¿cómo dónde, Plutarco?
Jak to gdzie? Na wprost ciebie.
Aquí donde me dijiste, estoy enfrente de ti.
Obróć się w kierunku restauracji.
Mírame, voltea acá para el restaurante gourmet de quesadillas.
Czekam na instrukcję.
Aquí ando.
Instrucciones.
No te muevas.
Nie ruszaj się, zobaczymy, jak daleko posunie się Juan Carlos.
Voy a ver hasta dónde es capaz de llegar Juan Carlos.
Jeśli wyjdzie za Adriana, złapiemy go przy wyjściu i zerwę mu perukę.
Total, si se casa con Adrián a la salida lo podemos agarrar. Y en última instancia le arranco la peluca.
Sí.
Będę tutaj.
Órale, pues, ya sabes, aquí ando.
A jeśli nam zwieje innym wyjściem?
Escapa por otro lado.
Ya revisé la iglesia y no hay más que esa salida.
Nie. Sprawdziłem kościół, jest tylko jedno wyjście.
Estando ahí adentro no tiene por dónde escapar.
Jak wejdzie do środka, to już nie ucieknie.
Órale, yo mientras me voy a echar una quesadilla.
W międzyczasie coś zjem.
No quiere.
Nie chcesz?
No, no quiso.
Nie chcę.
Señora, échame 4 cubanos para comer aquí.
Proszę 4 przekąski na miejscu.
¿Cómo cree que me voy a casar si no ha llegado mi primita para que me entregue?
Jak mam wyjść za mąż bez mojej kuzynki Mimi?
Es mi única familia, oiga, que entre yo sola.
Miała mnie prowadzić do ołtarza. To moja jedyna rodzina.
Eva, Eva, Eva.
No me jale, no me duele
Nie ciągnij mnie, wszystko mnie boli, więc się nie szarp.
Vaya. La está esperando allá adentro su prometido.
W środku czeka twój narzeczony.
Sonría.
Uśmiechnij się.
No sonría más.
Ładniej.
Se ve usted muy hermosa.
Pięknie wyglądasz.
A ver.
¿Qué está haciendo?
Nie zasłaniaj mnie.
Oiga, si me
Nic nie będę widzieć.
Así.
¿Cómo cree?
Brak mi powietrza.
Lunita, a ver.
Uśmiechaj się i idź.
Sonría, sonría y camine.
Ruszaj.
Camine, camine, Eva. Eva.
Yo no me puedo casar.
Nie mogę wziąć ślubu. Nie mogę. Santi, tutaj.
Vamos a...
Przyspieszymy to trochę.
Por favor.
Ruszaj się.
Oye, espérate, estoy solo quiero atender a todos y cada uno de ellos, pues que...
Witam się z gośćmi. Chcę z każdym porozmawiać. Ksiądz ma za chwilę kolejną mszę. Co ty opowiadasz? Tak mi powiedział.
Permiso.
Przepraszam. Teraz dobrze. Zaczynamy, ojcze.
¿Siete?
7 w lewo.
No, la otra izquierda.
Nie, w drugie lewo.
0.
0 w prawo, do końca.
Hasta el tope.
Do końca. No właśnie, 7. Potem 0.
Dale.
Jeśli ktoś zna przyczynę, dla której tych dwoje nie może zostać połączonych świętym węzłem małżeńskim, niech przemówi albo zamilknie na zawsze. Ojcze, Panie chcą coś powiedzieć?
Sí.
Tak.
Disculpen el retraso.
Przepraszamy za spóźnienie.
Ay, ni se apure, Santita, lo importante es que ya llegaron, ya están aquí.
Nic się nie stało. Najważniejsze, że jesteście.
Está bien bonito lo que está diciendo el padre.
Ksiądz mówi same ładne rzeczy.
Bueno, ya.
Wystarczy już.
Tomen asiento, señora, por favor, siéntese.
Usiądźcie, panie, proszę.
Hágale campito, por favor, ahí. Mimi, por favor, allá está su lugar.
Mimi, tam jest twoje miejsce.
Señorita, hágase un ladito, siéntese, por favor.
Proszę usiąść.
Vamos.
Ojcze, zaczynamy.
¡Échale, padre!
Proszę.
Si no hay ningún impedimento, vamos a continuar con la ceremonia.
Skoro nie ma przeciwwskazań, kontynuujemy ceremonię.
Ah, perdóname, pero discúlpame.
Wybacz, to ciocia Kukita chce mi pogratulować.
Es mi Cuquita que seguramente quiere felicitarme.
Pero eso es que
Przecież nie żyje.
No me andes nombrando familiares, ¿cómo crees?
Nie zabijaj mi krewnych.
No, mi tía Cuquita sigue y coleando a sus 100 añitos recién cumplidos.
Ciocia Kukita jest całkiem żwawa, jak na swoje 100 lat. Chcę wiedzieć, jak idzie ślub.
Seguramente quiere saber cómo va la boda, hombre. No me tarden ahí.
To nieodpowiednia chwila ani miejsce.
Tía Cuquita de mi vida, corazón, me estoy casando.
Ciociu, biorę ślub. Co słychać na mojej rodzinnej ziemi?
¿Cómo está todo por allá por mi tierra?
No, no, no hay nada en la caja fuerte.
W sejfie niczego nie ma.
Repito, nada en la caja fuerte, hermano.
Powtarzam, niczego.
Una aquí en pleno altar y tú preguntando por tu caja de cigarros.
To ja stoję przed ołtarzem, a ty mnie pytasz o pudełko papierosów?
¿Cómo eres ridícula, caes gorda, eh?
Jak ci nie wstyd.
Compadrito, compadrito, vamos a agarrar un taxi y vamos para allá.
Łapiemy taksówkę i jedziemy do ciebie.
Estate abusado, ¿eh?
Damy znać, gdy już będziemy, żebyś mógł wyjść.
Ahí cuando lleguemos te avisamos para que salgas como. Que salgas volado, compadre, ¿eh?
Jak to jak?
Ánimo, atento.
Biegiem. Trzymaj się, już jedziemy.
Sí, sí, cómo no, tía, como tú me digas.
Tak, ciociu, będzie jak mówisz.
Ándale, chao, aquí nos vemos.
Tak właśnie zrobimy.
Ah,
¿Ya?
Czy możemy kontynuować ceremonię?
¿Podemos ir con la ceremonia, padre?
sí podemos, pero dame el teléfono con esta emergencia con Grupo Imperio, que nunca sabe.
Tak, ale oddaj telefon. Może coś się wydarzyć w Grupo Imperio. Ojcze, zaczynamy. Szybko.
A la iglesia de acá.
Do kościoła del Carmen. Adriano Reyesie Mendieto, czy bierzesz za żonę Ewę Marię Leon Jaramillo, żeby ją kochać i szanować na dobre i na złe do końca swoich dni?
Adriano Reyes Mendieta, ¿aceptas por esposa a Eva María León Jaramillo para amarla y respetarla en lo próspero y en lo adverso para todos los días de tu vida?
Sí, padre.
Tak, ojcze.
¡Acepto!
Tak.
¡Ya, silencio!
Cisza.
Sígale, padre.
Dalej, ojcze. Ewo Mario Leon Jaramillo, czy bierzesz za męża Adriana Reyesa Mendietę, żeby go kochać i szanować na dobre i na złe do końca swoich dni?
Eva María León Jaramillo, ¿aceptas por esposo a Adriano Reyes Mendieta para amarlo y respetarlo en lo próspero y en lo adverso para todos los días de tu vida?
Qué bonita es esa pregunta, ¿verdad?
Jakie ładne pytanie.
Porque es que implica un compromiso, ¿no?
Nakłada zobowiązanie.
Digo, no es enchila mi otra gorda, no, señor.
To nie takie proste. To coś, co trzeba przemyśleć, zastanowić się i przede wszystkim odpowiedzieć szczerze.
Es algo que se debe de meditar y razonar y sobre todo decir con verdad.
Eva María no me ha contestado.
Ewo Mario, nie odpowiedziałaś.
¿Acepta usted por esposo a Adriano Reyes para amarlo y respetarlo todos los días de su vida?
Czy bierzesz za męża Adriana Reyesa, żeby go kochać i szanować do końca swoich dni? Jak powiadają, prawda i tylko prawda nas wyzwoli.
Porque como dicen por ahí, ¿verdad? Solamente la verdad nos hará libres. La verdad.
Jedynie prawda.
¡Eva!
Odpowiedz księdzu.
Di algo, hija, te estamos esperando.
Powiedz coś, córko, czekamy. Czy bierzesz za męża?
¿Aceptas por esposo a
Nie.
No, padre.
Nie, ojcze.
No acepto.
Nie biorę. Dlaczego? Dlaczego?
No, no puedo.
Nie mogę tego zrobić, Adriano. Bo jestem Juanem Carlosem.
Radical, voy sin frenos al viento. A mi lado siempre tendrás tu asiento.
Wersja polska na zlecenie telewizji Puls, Studio Acme. Tekst Agnieszka Wojciechowska. Czytał Janusz Kozioł.
Este mundo. Pescando sueños pasas cada mañana, me los cuelgas cerca de mi ventana. Insuperable como tú, no existe nadie para amar. Me lanzo en tus brazos sin paracaídas, sé que en tu corazón.